Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym teście na moim kanale. U mnie na kanale pojawiło się najnowsze wydanie topowej limuzyny z gamy Volvo, mianowicie model S dziewięćdziesiąt. Dzisiaj inny model, natomiast bazujący de facto, ja to tak określam, że bazujący de facto na modelu S dziewięćdziesiąt, bo jest to odmiana kombi tejże limuzyny Volvo V dziewięćdziesiąt, co oznacza, że po prostu mamy inaczej ukształtowany tył z lepszym dostępem do bagażnika. Natomiast czy ten samochód oferuje tyle samo w takich samych ilościach i czy jest równie interesującą propozycją jak S dziewięćdziesiąt dzisiaj na rynku? Postaram się na to odpowiedzieć. Zapraszam Was do testu. No i tak to, moi mili, wygląda Volvo V dziewięćdziesiąt, czyli odpowiednik kombi S dziewięćdziesiąt, która u mnie na kanale już była w topowej wersji specyfikacyjnej, to jest odmiana Ultra, tutaj jeszcze dodatkowo doposażona. Taka sama felga dwudziestocalowa jak była w S dziewięćdziesiąt, o układzie napędowym powiemy nieco później. Bardzo wyraźnie wyeksponowany grill w przedniej części samochodu. Tutaj nie jest wyczerniony, to jest wersja Ultra Bright, co oznacza, że po prostu ten grill jest jasny. Lakier nadwozia Denim Blue, taki jeansowy z mojego punktu widzenia. On wymaga dopłaty czterech tysięcy ośmiuset złotych, jak dobrze pamiętam. Oczywiście jest klapka, gdzie, pod którą znajduje się gniazdo do ładowania, bo jest to hybryda typu plug-in. I tak jak to było w przypadku S dziewięćdziesiąt, no niezła chmura idzie, tak jak to było w przypadku S dziewięćdziesiąt, tak samo przy V dziewięćdziesiąt Volvo dbało o sukcesywne aktualizacje tego modelu i takie aktualizacje głównie widać w tylnej części, gdzie również mamy zmienione lampy, teraz już w pełni LEDowe. Różnica oczywiście, no i oczywiście też oznaczenie mamy T osiem A W D Recharge i jeszcze nawet taki dopisek Polestar Engineered, co oznacza, że możemy się spodziewać tutaj naprawdę solidnych osiągów. Względem S dziewięćdziesiąt oczywiście tutaj mamy dużo lepszy dostęp do bagażnika, bo jest to klasyczne kombi. E, oczywiście możliwości aranżacji tego bagażnika możemy sobie tutaj postawić e, taką przegródkę, jest też podwójne dno, zobaczcie, tak to wygląda, jakieś tam szpargały generalnie leżą. E, jest gniazdo, o zobaczcie, dwunastowoltowe. Osobno możemy sobie też zamknąć samą klapę bagażnika, ale też, e, cały samochód. Generalnie konfiguracja, e, bardzo sympatyczna, bo jeszcze warto pokazać wnętrze. Kolor jeansowy tutaj spasowany z takim brązowym drewnem, e, i skórzaną tapicerką typu siodło, jak ja to nazywam. Bardzo elegancko, bardzo gustownie, tak jak to, e, na Volvo przystało. Natomiast, e, idą bardzo nieprzyjemne chmury, w związku z czym schowam się do środka i poopowiadam Wam, e, nieco więcej już zza kierownicy. Moi drodzy, jak widać na załączonym obrazku, mamy kwiecień. E, już tak naprawdę zbliża się majówka, a pada deszcz ze śniegiem, także jest uroczo. Ale, e, naszym dzisiejszym tematem jest Volvo V dziewięćdziesiąt i oczywiście powiemy sobie słów kilka na temat, e, tego, co nas tutaj otacza, co my tutaj mamy i ile za to wszystko, e, tak naprawdę trzeba zapłacić. Oczywiście w segmencie premium albo w ogóle, jeżeli pada pytanie, ile to kosztuje, e, to stara, dobra zasada mówi, że po prostu cię człowieku na to nie stać. Natomiast, e, mówimy o V dziewięćdziesiąt, czyli topowym kombi, e, w gamie szwedzkiego producenta, e, w topowej wersji specyfikacyjnej Ultra Bright, w tym przypadku, tak jak Wam pokazywałem, e, z zewnątrz. I sporo jest tutaj też, e, tego wyposażenia dorzuconego. E, w efekcie taki egzemplarz też z topowym układem napędowym, ale o tym za chwilę. E, wyspecyfikowałem taki samochód, on kosztuje około czterystu ośmiu tysięcy złotych. Jestem w stanie sobie wyobrazić, że gdybyśmy zaczęli porównywać, e, podobne wielkościowo samochody z Niemiec do takiego Volvo, e, to najprawdopodobniej Volvo powinno wyjść nieco taniej. Z reguły tak to wyglądało, że Volvo wychodziło nieco taniej, kosztowało bardziej, e, korzystne pieniądze. Rachunek końcowy po prostu był bardziej korzystny. Co nie oznacza wcale, że dostawaliśmy mniej albo mniej ten samochód, e, potrafił zaoferować, bo tutaj tego wyposażenia mamy mnóstwo. Oczywiście tak jak to było w przypadku S dziewięćdziesiąt, Generalnie rzecz biorąc, mam tutaj bardzo podobne otoczenie wokół siebie. Oczywiście jest inna specyfikacja, specyfikacja, która bardzo przypadła mi do gustu, biorąc pod uwagę, e, to brązowe drewno, biorąc pod uwagę to jasne, e, wnętrze. Natomiast z wyposażenia, no oczywiście jest wyświetlacz przezierny, są LEDowe, matrycowe reflektory, jest grzana kierownica, którą bardzo przyjemne to jest zresztą, którą mam właśnie, e, włączoną. Fotele wyłożone skórą, są podgrzewane, są wentylowane. Natomiast co ciekawe, nie znalazłem tutaj żadnego masażu. E, może za mało się starałem, żeby to znaleźć. W każdym razie, e, jest fantastyczne, naprawdę fantastyczne audio Bowers and Wilkins. I to jest opcja, moim zdaniem kluczowa opcja, którą zawsze w przypadku konfigurowania Volvo dorzucić należy, bo to po prostu gra znakomicie. Gra naprawdę znakomicie, nawet jeżeli nie jesteście specjalnymi audiofilami, to dźwięk, e, tego audio w tym samochodzie po prostu docenicie. Fotele, bo nie wspomniałem, oczywiście mają pamięć ustawień, mają bardzo szeroki zakres, e, regulacji, e, zarówno dla kierowcy, jak i pasażera, więc bardzo duży plus, e, pod tym kątem. Nie ma tutaj jakiegoś narzekania, że na przykład pasażer jest nieco bardziej upośledzony, e, względem kierowcy. Nie, zakres regulacji jest znakomity. Oczywiście są te multimedia oparte o system Android i ja nie mam pretensji w żadnym zakresie, bo po prostu dogaduję się, e, z tymi multimediami, dobrze mi się z nimi współpracuje. Wydaje mi się, że są całkiem czytelne, e, w sposób, jaki podają informacje i to, co tutaj mamy. E, oczywiście jakość obrazu jest znakomita, natomiast nadal, e, i oczywiście mamy mapę Google. Natomiast nadal nie mogę zrozumieć i nie potrafię zrozumieć, e, dlaczego w moim przypadku Apple CarPlay jest realizowany tylko i wyłącznie po kablu, nie bezprzewodowo. Nie rozumiem tego, bo mówimy o samochodzie kosztującym spore pieniądze, to po pierwsze. E, po drugie, samochodzie z segmentu premium, więc, e, takie rzeczy powinny być oczywistością. Oczywiście możemy sobie wpiąć tutaj kabel, no ale to jest nadal, e, zabawa z telefonem, kabel się tutaj, mm, krząta niepotrzebnie. Szkoda, że nie ma rozwiązania bezprzewodowego. No ale cóż, taki mamy klimat, jak to się ładnie określa. Co oprócz tego jest tutaj trochę piano black, co mi się nie podoba, estetycznie oczywiście. I podczas słonecznej pogody, którą czasami dzisiaj mamy, a czasami nie, po prostu potrafią się tutaj pojawiać tak zwane zajączki. Potrafi to oślepić kierowcę i nie jest to przyjemne. Natomiast biorąc pod uwagę jeszcze wyposażenie, cóż, jedyny element, na który mógłbym tak naprawdę z wyposażenia narzekać oprócz tego przewodowego CarPlaya, to jest fakt, że adaptacyjny tempomat nie ma funkcji dostosowywania się do ograniczeń prędkości, albo ja tego nie znalazłem. Nie sugeruję nawet dostosowywania się do tych ograniczeń prędkości. Nie wiem, być może nie obsługuję tego w odpowiedni sposób, natomiast ja tego nie znalazłem. W S dziewięćdziesiąt zresztą było to samo. Natomiast biorąc pod uwagę całą resztę, wyposażeniowo nie ma tutaj naprawdę na co narzekać. I w ogóle na to otoczenie. Jest tutaj absolutnie znakomicie. Jest mi wygodnie, jest mi komfortowo. Czuję, że siedzę w samochodzie luksusowym, pomimo tego, że ostatnio pod testem X C sześćdziesiąt pojawił się komentarz, że jak to X C sześćdziesiąt jest nazywane samochodem luksusowym. Jest. Zdecydowanie jest i tutaj w V dziewięćdziesiąt jest równie luksusowo. Wnętrze jest wykonane ze znakomitych jakościowo materiałów. Podoba mi się to, że te materiały są naturalne, wszystko jest znakomicie spasowane, nawet boczki drzwiowe w dolnych partiach e, są wykończone przyjemnie skórą. Poza tym są wyściełane, kieszenie w drzwiach są wyściełane takim materiałem e, gumowym, wydaje mi się, więc nie ma tutaj mowy o jakimś przesuwaniu się albo walaniu różnych elementów w tych kieszeniach. Jest absolutnie znakomicie pod tym względem. Takie poczucie premium rzeczywiście na tym pokładzie jest. Razem oczywiście z tą całą kolorystyką, kompozycją w tym egzemplarzu. Jedyne, co mi się nie podoba, to to, to ten plastik fortepianowy, który, który puszcza zajączki, jak wspomniałem, po prostu jest dla mnie wątpliwy estetycznie. Co oprócz tego, no z tyłu oczywiście jest dużo miejsca, wystarczająco dużo miejsca. Ja o tym wspominałem w przypadku S dziewięćdziesiąt. Tak naprawdę pasażerowie z tyłu też mogą poczuć się dopieszczeni, bo skrajne siedziska kanapy są podgrzewane, kanapa jest wygodna, Są roletki na bocznych szybach. Ciekawostka jest taka, że V dziewięćdziesiąt nie ma elektrycznie sterowanej rolety na tylnej szybie, na klapie bagażnika, ale ma za to wycieraczkę. E, pasażerowie z tyłu mogą poczuć się dopieszczeni. No nie jest to nie wiadomo jak wysoki segment premium, to nie jest limuzyna za Bóg wie jakie pieniądze, bo to auto nie kosztuje osiemset dziewięćset tysięcy złotych, żeby z tyłu było jakieś śmieszne tablety. To znaczy ja mówię, że śmieszne, bo nie wiem, czy do końca kwestia pojmowania luksusu, pojmowania segmentu premium i tego całego poczucia, całej otoczki wokół tego ma się roztaczać wokół ilości wyświetlaczy we wnętrzu. Do mnie zdecydowanie bardziej przemawia to, co oferuje Volvo, bo owszem są cyfrowe zegary, ale są one zrealizowane w bardzo korzystny, czytelny sposób i estetyczny zresztą też. Można się do tego w każdym razie przyzwyczaić. Te multimedia też jakoś nie próbują nas atakować swoją wielkością, mnogością funkcji. Po prostu nie o to chodzi. V dziewięćdziesiąt oferuje luksus taki, jak był w przypadku S dziewięćdziesiąt, taki typowo e, przystający do marki Volvo, czyli luksus pod tytułem wszystko jest znakomicie zrobione, to poczucie obcowania z wysokim, z wysokim e, jakościowo przede wszystkim wnętrzem, ze znakomicie wykonanym wnętrzem, e, jest tutaj bardzo wyraźnie odczuwalne. Wyposażenie jest znakomite, feeling tego samochodu jest znakomity, ale wszystko, całość w tym samochodzie jest podana w sposób stonowany, w sposób przyjemny. Za te około czterysta osiem tysięcy złotych dostajemy również znakomicie wyciszony samochód, bo na to też warto zwrócić uwagę. Jest oczywiście pneumatyczne zawieszenie, które fantastycznie się sprawdza. Natomiast nadal z mojego punktu widzenia to zawieszenie ma delikatny problem z krótkimi, poprzecznymi nierównościami. To jest jedyna wada, jaką dostostrzegam w tym rozwiązaniu. Jest panoramiczne okno dachowe, które jest zdecydowanie większe niż w przypadku S dziewięćdziesiąt, bo tam był tylko i wyłącznie szyberdach. Jeżeli chodzi o zażalenia, to biorąc pod uwagę ten CarPlay, biorąc pod uwagę ten tempomat, który nie jest aż tak rozwiązany i tak zaawansowany jak w innych markach, w innych modelach. Odnośnie tego tyłu, nie wiem, zastanawiałbym się, czy pasażerowie z tyłu rzeczywiście mogą poczuć się urażeni i mało dopieszczeni. Nie, wydaje mi się, że tam jest naprawdę wygodnie. Nie ma takich ekstrasów, jak występują w B M W czy na przykład w Mercedesie, czyli w niemieckiej konkurencji. Natomiast okej, okej, jest naprawdę w porządku. Natomiast przechodząc do jazdy, oczywiście ja cały czas zerkam, bo sprawdzam, czy, e, dobrze nagrywa się dźwięk. Przechodząc, e, do jazdy, ja dostałem V dziewięćdziesiąt również, jakby wyposażenie nie było wystarczające, również z topowym układem napędowym, co w przypadku V dziewięćdziesiąt też oznacza hybrydę typu plug-in. Ona jest oznaczona jako T osiem E A W D Recharge, tak jak to było w S dziewięćdziesiąt. Jest też słabszy wariant T sześć, natomiast dopłata do T osiem względem tej słabszej hybrydy plug-in to jest dziesięć tysięcy złotych. Wydaje mi się, że w przypadku takiej półki cenowej, tak wielkiego samochodu, tak ciężkiego samochodu, te dziesięć tysięcy złotych, e, myślę, że warto wyłożyć zdecydowanie, tym bardziej, że to audio, które polecam z czystym sercem, kosztuje, z tego co pamiętam, prawie piętnaście tysięcy złotych. Natomiast, e, jest to opcja zdecydowanie warta dorzucenia. T osiem, czyli producent, e, deklaruje nam tutaj czterysta pięćdziesiąt pięć koni mechanicznych i siedemset dziewięć newtonometrów. No i oczywiście ten samochód odpycha się ze wszystkich czterech kół. No to dobra, no to sprawdźmy to. Przerzucamy się w tryb D i co? I, i pojechali. Matko jedyna. No jest szybko. Jest szybko, absolutnie, aż rzeczy w bagażniku się przesunęły. Jest bardzo szybko, w końcu to jest czterysta pięćdziesiąt pięć koni, siedemset dziewięć newtonometrów, jak wspomniałem, natomiast to jest ten sam case, co było w przypadku S dziewięćdziesiąt. To są potworne liczby na papierze i ten samochód, myślę, że zadowoli większość, e, klientów pod względem dynamicznym. Natomiast V dziewięćdziesiąt oddaje tą moc w sposób, tak jak to wygląda w przypadku wnętrza, bardzo stonowany, bardzo dystyngowany.
W sposób, chciałoby się powiedzieć, spokojny. Nie ma tutaj efektu takiego, że wariuje Wam błędnik, bo tak silne są przeciążenia na pokładzie tego samochodu. Auto bardzo efektywnie nabiera prędkości i to czuć, i to widać. W oczach zaczyna być widać, jak szybko ten samochód, e, pokonuje kolejne metry i kolejne kilometry asfaltu. Natomiast robi to, tak jak wspomniałem, w sposób, e, dystyngowany. Do tego stopnia, że osoby bardzo wyczulone na punkcie dynamiki, e, po tych wartościach na papierze, kiedy przyspieszą, mogą się poczuć, jakby tutaj było tej mocy delikatnie mniej. No nie, jest zdecydowanie efektywnie, e, i jest zdecydowanie szybko. Ile to wszystko kosztuje? Oczywiście nie mówię o cenie samochodu, bo to już podałem, ale biorąc pod uwagę zużycie paliwa w trasie, taki samochód zużywa, mi przynajmniej zużywał ponad osiem litrów. Mówię o trasie ze stałą prędkością, em, sto trzydzieści kilometrów na godzinę na tempomacie. E, natomiast w mieście, no i właśnie, tutaj dochodzimy do ciekawej kwestii, bo w mieście ten samochód zużywa mi od około dziewięć i pół litra do nawet jedenastu. Dlaczego tak dużo? Tak dużo, ponieważ jeżdżę tak naprawdę z rozładowaną baterią. E, użytkuję V dziewięćdziesiąt, bo jest to oczywiście hybryda plug-in, więc jest możliwość doładowywania tego samochodu z gniazdka. I producent nawet deklaruje, jak dobrze pamiętam, około osiemdziesięciu sześciu kilometrów czysto elektrycznie, w momencie, kiedy mamy w pełni naładowaną baterię. Natomiast ja użytkuję V dziewięćdziesiąt tak, jak jeżdżę każdym samochodem na co dzień. Mianowicie nie mam możliwości ładowania tego samochodu w domu. Musiałbym korzystać, e, z publicznie dostępnych ładowarek, czego nie robię, bo po prostu szkoda mi czasu, szczerze mówiąc. Gdybym miał ładowarkę w domu, to byłaby zupełnie inna historia. Natomiast odebrałem też ten samochód z rozładowaną baterią, więc nie mam specjalnie okazji sprawdzić, e, tego czysto elektrycznego zasięgu. Wspominałem o tym w przypadku S dziewięćdziesiąt, że z doświadczeń, z relacji kolegów po fachu, e, taką V dziewięćdziesiąt myślę, że będziemy realnie w stanie pokonać na pewno ponad siedemdziesiąt kilometrów czysto elektrycznie, co ma sens, jeżeli oczywiście mamy garaż z tak zwanym wallboxem przykładowo i mamy możliwość ładowania tego samochodu na przykład w nocy, kiedy śpimy. E, biorąc pod uwagę taki zasięg, myślę, że realnie w ciągu dnia więcej kilometrów, e, nie pokonujemy. Chyba że wybieramy się w trasę, wtedy sytuacja wygląda już zgoła inaczej. Natomiast taką V dziewięćdziesiąt nie ma żadnego bólu wybrać się nawet w dłuższą trasę, bo E, nawet mając rozładowaną baterię, spokojnie tym samochodem zrobimy około sześćset kilometrów w trasie. Więc ma to sens. Zdecydowanie ma to sens, biorąc pod uwagę, że mówimy o topowym kombi w gamie szwedzkiego producenta. Co oprócz tego, no samochód prowadzi się zwyczajnie, jest, wydaje mi się, wystarczająco posłuszny, wystarczająco, no precyzyjny to może nie jest dobre słowo, wystarczająco posłuszny. O, prowadzi się ten samochód zwyczajnie jak na topowe kombi przystało, jak na samochód, który ma przede wszystkim rozpieszczać wygodą, komfortem i luksusem na pokładzie. Biorąc pod uwagę jeszcze ten układ napędowy, wspomnę o tym, że można sobie również, e, akumulator doładowywać silnikiem spalinowym. Wówczas tutaj zamiast opcji automatycznie dajemy naładowanie i wówczas silnik spalinowy nam doładowuje ten akumulator. Kosztem oczywiście wyższego zużycia paliwa. W przypadku S dziewięćdziesiąt było to od półtorej do dwóch litrów, nawet myślę, że przy V dziewięćdziesiąt to będą podobne wartości. Myślę, że tutaj też zauważyliście, jest kilka trybów jazdy. Jest tryb Pure, czysto elektryczny, e, Constant A W D, hybrydowy, w którym tak naprawdę ja spędzam większość czasu, i jest jeszcze tryb Polestar, który ma nam tak naprawdę dać wszystko, co najlepsze w przypadku tego samochodu, ma wykrzesać, e, maksymalne pokłady dynamiczne V dziewięćdziesiąt. Z moich obserwacji wynika, że w trybie Polestar zdecydowanie bardziej żywiołowo działa skrzynia biegów. Działa ostrzej i w-, wydaje się, że samochód, e, z jeszcze w-, z nieco większą, może nie z jeszcze większą, ale z nieco większą dramaturgią nabiera tej prędkości i oddaje tą moc. Biorąc pod uwagę układ kierowniczy, zawieszenie i samo prowadzenie, tryb Polestar z mojego punktu widzenia niczego tak naprawdę nie zmienia. Więc reasumując, powiem Wam, że pomimo swojego wieku i tak naprawdę bardzo subtelnych zmian, V dziewięćdziesiąt to jest moim zdaniem nadal bardzo kusząca propozycja w segmencie takich dużych, e, kombi na rynku. E, natomiast, e, ja zawsze byłem bardziej zwolennikiem wersji kombi, e, niż klasycznych limuzyn, po prostu ze względu na większą praktyczność tam w tylnej części. Więc zdecydowanie rekomendowałbym ten s-, w-, rekomendowałbym ten samochód, bo uważam, że jest zdecydowanie wart swoich pieniędzy i oferuje bardzo dużo w zamian. Podobnie jak S dziewięćdziesiąt ma delikatne, e, niedoróbki, niedomagania, natomiast Myślę, że suma plusów i minusów zdecydowanie przeważa na tą korzystną stronę. Jest bardzo podobna do S dziewięćdziesiąt, natomiast ja bym wolał to. Wolałbym kombi ze względu na większą użyteczność, większą, e, funkcjonalność tylnej części tego samochodu. Po prostu. Znakomity samochód. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Link do pełnego testu, e, i do galerii zdjęć zamieszczam w opisie tego filmu. Niezmiennie zachęcam Was do subskrybowania, zostawiania kciuków w górę, komentowania moich filmów. Właśnie włączyłem sobie kierownicę. E, I cóż, zapraszam Was do kolejnych testów. Troszkę się przedłużyło, ale mam nadzieję, że miło spędziliście ten czas. Trzymajcie się, hej.